Bycie dobrym nie jest łatwe. Szczególnie, że wzięłam kamerę, a nagrywam wstęp telefonem. To pół godziny temu, o dziesiątej trzydzieści, mamy godzinę jedenastą. Wyglądam jak żul. Kacper miał opłacony parking do godziny dziesiątej. Ostatnio dostał mandat, więc teraz postanowiłam go zabezpieczyć. I pójść kupić mu bilecik, żeby nie dostał mandatu. Pytanie, gdzie jest jego fura i jak się zrobi, bo pierwszy raz kupuję bilecik. Ten, co sobie zaparkował daleko. Ja nie znam jego rejestracji, muszę zrobić fotę. I dopiero wtedy podpisywać. Jest chyba ujemna temperatura na tym dworze, ale tylko chyba, bo jest tragicznie, obrzydliwie zimno. I nie potrafiłam posługiwać się tym pachołkiem do płacenia. To była jakaś tragedia. Musiałam zadzwonić do Kacpra na FaceTime'ie, bo bym sobie nie poradziła. Ale jeszcze wiecie, co jest problem? Moje paznokcie, które sobie nie przeszkadzają w codziennych rzeczach wykonywanych przez kobiety. A faceci? Chociaż, ale teraz, ale teraz powiedziałam, kobiety nie mają aut, kobiety nie używają tego. <laughs> Sorry. Dobra, więc nie przeszkadzają mi w codziennych rzeczach poniżej osiem, kobiet poniżej osiemnastego roku życia. Klikanie na tej maszynie to jest jakaś porażka. Nie da się w tych paznokciach, bolą mnie całe palce. Wyglądają... Widzicie, jak wyglądają, jakby nie wyglądały. Nagrywam telefonem, bo nie wzięłam kamery, ale byliśmy sobie na zakupkach i nie ma w ogóle miejsca do jedzenia i... I nie wiem, co to w ogóle będzie za vlog, ale mam jakieś trzy godziny do odjazdu i mam żarełko.
Masz jeden sos? Nie. To dla mnie sos.
No pewnie.
Wszystko jest dla mnie. Oprócz vegan. Wow. Myślałem, że to będzie mniejsze.
Znowu vlog z telefonu. Okazało się, że mam za dużo rzeczy i się nie zmieszczę do BlaBlaCara.
Jesteś największym zbanuchem po prostu. Twoja torba jest większa niż bagażnik tamtego samochodu w ogóle. A ty jeszcze dobrałaś więcej.
Ja nie wiedziałam, dobra? W każdym razie okazało się, że jutro miałam być u notariusza we Wrocławiu, ale w ostatniej chwili to powiedział, że jednak tego nie ma, więc o tyle dobrze, że nie ma tego notariusza i mogę wracać na chatę.
Fajnie, zostałem wykorzystany do transportowania i do wszystkiego. I masz czekoladę między zębami dalej. <laughs> Ale wstyd.
Harwol obczaja świat. Pierwszy raz jest w takim miejscu niesamowitym. I widzi auta. Jezus, jakie niesamowite to jest dla niego. Szczurens. Ujuj. Dzisiejszy telefonowy vlog, ten jaką minę zrobił. Ja już mam wywalone jak o tych vlogach, ale dzisiejszy telefonowy vlog.
Bo ja jestem wymalowany zawsze. Jak... Najgorsze jest to, że zawsze jak siedzę z Julką, to później idę do lustra i wyglądam jak wymalowany, bo z niej schodzi ta tapeta cała.
Ale nie ścieraj mi teraz z wąsa.
I tak nie masz. To wszystko przychodzi na mnie.
No bo po prostu zabierasz mi makijaż. Ale w dzisiejszym telefonowym vlogu kamera została w aucie, więc nawet jej nie będę wyciągać. Chciałam wam pokazać, co Kacper puścił, bo powiedział, że to jest bardzo fajne. Zaraz idę na jego pierwszy trening, bo ani razu mnie nie zabrał przed poprzednim fejmem. I dopiero teraz mnie będzie zabierał na treningi, więc sobie pooglądam, co on potrafi. Ale powiedział, że ma coś fajnego do puszczenia i puścił to.
Zajebiste to jest. Zobaczę, że wszyscy ci powiedzą, że to jest zajebiste.
Znowu nie mam kamerki, ale siedzę sobie i oglądam, jak Kacper się bije.
Widziałem, przyjechałaś tylko do mnie na trening, żeby nagrać vloga.
Nie, e, obserwowałam.
Tak.
Czasami ja czasami siedziałam w telefonie, jak trochę mnie nudziło, ale potem znowu obserwowałam.
O.
Kacper się tak zgrzał, że mu okulary nawet zaparowały.
Nie, my to się opierdzielamy i wodą oblewamy. Jest tylko na Insta Stories.
Więc otóż Kacper kupił krzesło.
Krzesło do siedzenia.
To jest krzesło.
Toaleta zaraz.
<laughs>
Co jeszcze?
Fajne krzesło. Kacpi z krzesłem. Kontynuacja vloga z telefonu dzisiejszego.
Gramy dzisiaj w Tetrisa. Musimy to ułożyć jakoś. W ogóle patrzcie, co kupiłem dla Oliwiera.
Jaki wielki prezent!
A co kupiłem dla Julki?
Beka.
No, przybiłaś piątkę, jakbyś mi pomagała.
Wow!
Ale jakbyście pomyśleli teraz, że o, przecież głupki, mogliście to włożyć do tyłu. Dlatego mam Forda S-Maxa, bo to jest najlepsza fura i najpojemniejsza.
Najcudowniejsze autko. Już pod koniec dnia wyglądam jak wyglądam, ale kalendarze adwentowe, moi drodzy, zapomnieliśmy o kalendarzach i tutaj jest pewien problem. Miałam jechać do Wrocławia i kalendarze mi się wszystkie nie zmieściły, więc spa i herbatki musiałam otworzyć do końca. Więc będziemy losować, co niby jest z którego dnia, więc takie oszukane trochę. Dzisiaj jest dwudziestego pierwszego grudnia. Otwieram numerek dwadzieścia jeden, Kacpi. Wiesz, co dostałam? Co to jest? To jest korektor? Baza, eyeshadow. Dobra, mamy bazę pod te cienie do oczu. Zajebiście. Nic wow. W sumie tak jak w każdym kalendarzu. Ale dobra, czas na kinderki. Mamy czekoladkę pod numerem dwadzieścia, dwadzieścia jeden mamy tutaj. I dzisiaj będzie Kinder Country. Aaa, misiu jest Kinder Country pod dwudziestką jedynką. Moje ulubione. Kolejny matujący puder. No nie jest to super. Więc w sumie dupa, a w Makeup Revolution może coś fajnego tutaj będzie. Zaraz będziemy <laughs> losować oszukane prezenty, ale to nic. Co tu mamy? To jest konturówka. Ja, o Boże, dobra, to jest chyba mój faworyt, ta konturówka jest zajebista. Uwielbiam i wiecie co, ja nawet się wczoraj martwiłam, że moja ulubiona konturówka mi się kończy. Ja będę miała <laughs> zaraz zamiennik mojej ulubionej konturówki, więc gituwa. Już jestem w ogóle cała czerwona, ja w ogóle nie mam połowy podkładu na sobie. Wyglądam jak clown. Losujemy item. Okej, od spa. Załóżmy, że to było pod dwudziestką jedynką. Wiem, że zepsułam zabawę, ale, ale to nie moja wina. I w spa dostaliśmy Staring at You, czyli pewnie jakieś lusterko. Ej, zajebiste. Takie kur... Zajebiste, mam lusterko do torebki w końcu. Pewnie nigdy go nie użyję, ale niech sobie będzie. A jeżeli chodzi o herbatki, to mamy tak. Zostały nam cztery herbatki do końca. Tutaj smaki zakryję, żebyście nie widzieli jeszcze. I mamy tak, ja też nie wiem jakie są, bo ich nie czytałam, po prostu wyjęłam. I losujemy tą. Palona matę.
Dobra, elegancko, czyli kalendarz udało nam się otworzyć. Niesamowita historia. Coś jeszcze dzisiaj będę robić, nie wiem, w sumie będziemy z Kasprem odpakowywać tego jego bara, więc może coś jeszcze z tego dogramy. Nie wiem, widzimy się pewnie zaraz. Mówiłam, że będzie to robił. Robi to.
Kiedy miałem to robić?
Teraz! Rób to, będziemy mieli dźwięk jak w kinie.
Dobra, to pomóż.
Okej.